Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku zagrałem arenkę Bedwars na tajnym serwerze xFuziego. Czy tą arenkę wygrałem? Było ciężko, bo graliśmy z Decrossem przeciwko Popular YouTubers, czyli xIglak, xFuzi i Klikerek, więc myślę, że odcinek wyszedł śmiesznie i jest warty uwagi. Także możecie zostawić tutaj suba z dzwoneczkiem i łapeczkę w górę. No i to tyle. Siema! Dobra. Jesteśmy z Decrossem. Próbujmy coś tutaj ugrać, bo jednak gramy z aksolotami, gramy... Mm. Super. Ale dziwny hitting. No i T N T musiał postawić. Nie, byku, byku. Nie no, halo, proszę stąd wyjść. Klikerek, okej. No byku, on do ciebie idzie. Poszedł. Nie no, bijemy ich czy co? Nie wiem. <laughs> Nie wiem. No spokojnie, my sobie pozbieramy surowce, oni niech się biją. xFuzi już chyba nie żyje, także X D. Iglak jest sam. Iglak, ale S z Iglakiem. <laughs> Idziemy zabić sławnego youtubera xIglak. Dobra, zabiliśmy białych. Może po drodze kogoś innego weźmiemy. Dobra, dawaj, Dekrosik, rozwalamy ich. Frimo żyje i znowu jest w żółtych, tam lecą oni. Co jest? Jaki ogień dziwny? Gdzie jest Dekros? Halo. Ty, bo my nie mamy beda, dopiero zauważyłem. Co jest? Co jest z tym ogniem? Co jest? Halo? Co to ma być? Wytyfy. O kurde. Pali się wszystko. No nie! Zabiłem klikerka. Spokojnie, mam refa. Iglak. Dobra. Nie! Nie zleciał. Nie! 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 No niestety Iglak nas porobił. Dobry gracz. Znowu Frimo wygrał? Możliwe. No proste, proste, że prawda.
Było. Jest! <laughs> Dobra. <laughs> Boże.